W tym poradniku przedstawimy Państwu rozwiązania w ramach tarczy antykryzysowej realizowane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Jakie wsparcie można otrzymać z ZUS w ramach tarczy antykryzysowej? Przede wszystkim jest to zwolnienie z opłacania składek za miesiące marzec, kwiecień, maj 2020 roku dla osób prowadzących działalność gospodarczą, firm zgłaszających do ubezpieczeń do 50 osób, spółdzielni socjalnych, jak również osób duchownych. Kolejną ulgą jest świadczenie postojowe dla osób prowadzących działalność gospodarczą, świadczenia postojowe dla osób, które wykonują umowy cywilnoprawne, czyli umowa zlecenie, jak również umowa o dzieło. Ulga w opłacaniu składek bez opłaty prolongacyjnej. Jest to odroczenie terminu płatności bądź rozłożenie na raty należności z tytułu składek. Odstąpienie od pobierania odsetek za zwłokę dla należności za okres od stycznia 2020 roku oraz zawieszenie spłaty umowy ratalnej, jak również odroczenie spłacanych składek o 3 miesiące. Czy wszyscy przedsiębiorcy mogą skorzystać ze wsparcia? Rozwiązania przewidziane w tarczy antykryzysowej dedykowane są przedsiębiorcom prowadzącym działalność gospodarczą na podstawie prawa przedsiębiorców lub innych przepisów szczególnych albo traktowane są jak osoby prowadzące pozarolniczą działalność w rozumieniu przepisów ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych, bądź są płatnikami składek za innych ubezpieczonych, o ile spełniają warunki przewidziane w tarczy antykryzysowej. Jakie trzeba spełniać warunki, aby skorzystać ze zwolnienia z opłacania składek ZUS? Przede wszystkim należy być przedsiębiorcą prowadzącym działalność przed 1 kwietnia 2020 roku i zgłaszać do ubezpieczeń społecznych mniej niż 50 osób. W przypadku przedsiębiorców prowadzących działalność jednoosobową ważny jest też przychód. Przychód za pierwszy miesiąc, za który składany jest wniosek, nie może przekraczać 15 681 zł. Jeśli natomiast ten przychód zostaje przekroczony, czyli przekraczamy 15 681 zł, ważny jest też dochód, który nie może być wyższy niż 7 tysięcy. Należy złożyć wniosek do ZUS do 30 czerwca 2020 roku oraz złożyć prawidłowe dokumenty rozliczeniowe za okres marzec, kwiecień i maj 2020 roku. Można to zrobić za pośrednictwem platformy usług elektronicznych, jak również tradycyjną metodą, czyli papierowo.
Czy zwolnienie z opłacania składek dotyczy pełnej kwoty miesięcznej, jaką składa przedsiębiorca do ZUS? Aby otrzymać 100% zwolnienia ze składek, przedsiębiorca nie może zatrudniać więcej niż 10 osób zgłoszonych do ubezpieczenia społecznego. Jeśli chce wnioskować o zwolnienie 50% z kwoty, którą składa na deklaracji, liczba zatrudnionych nie może przekraczać 50 osób. Jakie warunki należy spełnić, aby otrzymać świadczenie postojowe dla osób prowadzących działalność gospodarczą? Przede wszystkim należy prowadzić działalność gospodarczą przed 1 kwietnia 2020 roku. Przedsiębiorcy w ramach tarczy antykryzysowej mogą otrzymać dwie kwoty: 2080 zł, jak również 1300. Aby otrzymać świadczenie postojowe, należy pamiętać o 15% spadku przychodów w miesiącach poprzedzających złożenie wniosku. Osoby, które rozliczają się kartą podatkową i są zwolnione z podatku VAT, otrzymają świadczenie w wysokości 1300 zł. Dodatkowym warunkiem jest to, że nie można mieć innego tytułu do ubezpieczeń, jak również trzeba być obywatelem Rzeczpospolitej Polskiej. Jakie warunki należy spełnić, aby otrzymać świadczenie postojowe dla osób, które wykonują umowy cywilnoprawne, takie jak umowy zlecenie bądź umowy o dzieło? Przede wszystkim umowa musi być zawarta przed 1 kwietnia 2020 roku. Pierwszy raz wniosek wraz z kopią umowy składa za pracownika pracodawca. Po otrzymaniu świadczenia, wypłaconego świadczenia, kolejne wypłaty są na wniosek zleceniobiorcy. Kto może wystąpić o odstąpienie od pobierania składek za okres od stycznia 2020 roku? Ulga dotyczy wszystkich przedsiębiorców, niezależnie od tego, czy prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, czy też zatrudniają pracowników. Ulga dotyczy takich sytuacji, gdy składki już zostały opłacone, ale zostały opłacone po terminie. O zwolnienie można wnioskować w okresie trwania zagrożenia epidemiologicznego lub stanu epidemii albo w okresie 30 dni następujących po ich odwołaniu. Czy przedsiębiorca może jednocześnie wnioskować o zwolnienie z opłacania składek, jak również o świadczenie postojowe? Przedsiębiorcy mogą korzystać z tych dwóch ulg, gdyż one równocześnie nie wykluczają się.